Cześć, nazywam się Tomasz Rożek i prowadzę YouTube'owy kanał Nauka to Lubię. Zachęcam Was bardzo serdecznie do wzięcia udziału w szkoleniu, w wykładach dotyczących tworzenia wideobloga, wykładach, które będę miał przyjemność prowadzić w ramach Akademii Dziennikarskiej.
Przypadek? Chyba nie w moim przypadku, z kilku powodów. Choćby dlatego, że ja uważam, że w życiu nie ma przypadków, wszystko jest po coś. A po drugie, ja dziennikarzem chciałem być od naprawdę dziecka. I w dorosłym życiu, kiedy skończyłem już studia, jako inżynier z nawet dwuipółletnim stażem, zmieniłem wszystko w swoim życiu. Zapisałem się na podyplomowe dziennikarstwo. Zapraszam wszystkich, którzy chcieliby się spotkać ze mną. Będę starał się przekazać całą wiedzę, którą w ciągu tych dwudziestu kilku lat pracy dziennikarskiej posiadłem. A często są to doświadczenia, których nie znajdą Państwo ani w żadnej książce, ani na żadnym wykładzie. To są doświadczenia żywcem wzięte z codziennej, bardzo ciężkiej często i wymagającej pracy.
Często słyszymy, że żyjemy w kulturze obrazkowej, ale to nie jest prawda, dlatego żeby opowiedzieć jakąś historię, nawet filmową, to najpierw trzeba opowiedzieć ją słowem.
W 2021 roku pytanie o to, czy komunikacja przez filmy w internecie ma sens, nie ma sensu. Skoro więc nie pytamy, czy robić filmy, zapytajmy o to, jak robić je dobrze i o tym porozmawiamy na naszych warsztatach.